Cześć, z tej strony Zuza. E, witajcie na moim kanale i w kolejnym filmie. E, mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba, ponieważ jest to troszeczkę coś innego niż to, co zawsze dotychczas robiłam. Czyli będzie tutaj porównanie dwóch włóczek, dosyć podobnych, jeśli chodzi o gramaturę, ale w składzie są zupełnie inne. Tak więc nie jestem pewna, czy to porównanie będzie aż tak adekwatne, ale z racji tego, że już o tym właśnie mówiłam w poprzednim filmie i też pojawiały się komentarze właśnie, żebym to nagrała, to uznałam, że to jest ten moment i właśnie mam chwilę czasu, żeby Wam troszeczkę po, o tym poopowie- poopowiadać, tak więc zaczynamy. No tak jak więc po tytule wiecie, dzisiaj miałam, mam taki zamiar pokazać Wam po prostu dwa swetry, yy, które są dosyć podobne, różnią się głównie wzorem, ale teoretycznie dedykowanymi włóczkami były te same włóczki. I jeden sweter właśnie powstał z dedykowanej włóczki, a drugi zmieniłam i tutaj wykorzystałam troszeczkę inną włóczkę. Oba swetry pokazywałam Wam już wcześniej na kanale, ponieważ one już wcześniej się pojawiały. Tak mniej więcej w przeciągu roku jakoś je robiłam. No a mowa jest o swetrach od Karoliny Kroopy, czyli kroopa knits. No i to jest sweter Polypody i ta cięższa nazwa, którą nie pamiętam dokładnie, tak więc napiszę jak coś. I to są właśnie te dwa swetry, tak więc jak widzicie, one są takie dosyć podobne. Chodzi o to, że tutaj żakard na górze jest zrobiony, a potem już reszta i rękawy, i body w sumie jest takie samo, jest zakończone ściągaczem, jest po prostu jednokolorowe, zwykłym ściegiem pończoszniczym. Tu jedynie jest różnica w tym dekolcie, ponieważ tu dekolt jest wywinięty jakby podwójnie zrobiony, a tutaj w tej wersji jest akurat pojedynczy, ale tutaj dół tak samo, jak widzicie. I myślę, że to już widać troszeczkę na, tutaj na kamerze i w ogóle na, w obrazie, że ten sweter jest dosyć mocno zmechacony. No i właśnie to jest ta <laughs> według mnie główna różnica, jeśli chodzi o te dwa włókna. Ale od początku. Jeśli chodzi o właśnie dedykowaną włóczkę, to oba swetry były, um, powinny być zrobione z włóczki Gabo Wool Kroopa Wool i to jest sto procent wełna. Mniej więcej parametry to są takie, że jest pięćdziesiąt gram sto metrów. No i tak i na drutach cztery milimetry ogólnie było całość robiona. Tu chyba tylko ten żakard jest na cztery i pół, o ile dobrze pamiętam. Ten ścieg gładki jest właśnie na czwórkach. No i tutaj rękawy ściągaczem są na trzy i pół zrobione.
I oba swetry właśnie były tak samo, w sensie miały, mają takie same parametry. No i właśnie ja tak sobie tutaj ten sweter zrobiłam z dedykowanej włóczki. Wykorzystałam kolor atramentowy i dżem malinowy. No i ten sweter chyba robiłam w zeszłym roku jakoś na jesień, tak mi się wydaje, że chyba wtedy ten wzór wychodził. Ja go testowałam w ogóle i ten wzór, i ten drugi wzór byłam testerką, tak więc ja go robiłam jakby w, w ramach testów. No ale tu się w sumie nic nie zmieniło, jakby jeśli chodzi o moje rozmiary, tam nie było jakichś, nie wiem, niedociągnięć czy jakichś takich dużych różnic, żeby tu się miało coś tam być coś innego. Raczej tu wszystko było dobrze zrobione. No i właściwie oba swetry mają taką samą grub, znaczy takie same powinny mieć parametry, ale w sumie zaraz to sprawdzimy, bo ja tego tak nigdy nie przymierzałam, czy one są faktycznie takie same, ponieważ Wam pokażę potem tak jakby z lotu, z góry, <laughs> jak wyglądają te swetry jeszcze. Um, no, ten drugi sweter jest robiony z musy, e, Musa Yarn i to jest Merino D K. I to jest sto procent Merino Super Wash, więc prawdopodobnie, znaczy ja domyślam się, że to jest raczej na pewno to, to jest główną różnicą, jak te swetry się zachowują w trakcie noszenia, ponieważ jakby po wydzierganiu, no to jest wszystko super. Ten jest bardziej miękki niż ten, ten jest taki czuć wełniany, sztywniejszy, ten jest trochę bardziej właśnie taki miękki, ale on znowu mam wrażenie, że się tak mocno rozciąga, że się tak bardziej pracuje, ten mam wrażenie, że jest bardziej taki sztywny, że on aż tak mocno się nie rozciąga, że on tak bardziej trzyma tą formę, ale ten też, nie, znaczy w ogóle tak mi się wydaje, jakby ten był cięższy niż ten. E, nie wiem, nie wiem ile tutaj zużyłam motków, znaczy wydaje mi się, że zużywałam tak samo dużo motków, bo jeśli chodzi o metraż tej musy, to też jest pięćdziesiąt gram sto metrów. Dlatego też ja ją wybrałam i próbka mi się tutaj zgodziła, tak więc teoretycznie tu powinno być to samo, chociaż jak tak, o nie, no może jak tak na to patrzę, tu mam wrażenie, jakby te, to wszystko było trochę bardziej e, takie większe jakby niż tutaj. Tu mam wrażenie, jakby te oczka były troszkę mniejsze. <clears throat> Nie wiem. E, dobra, no takie jest jakby porównanie tych swetrów. Jeśli chodzi o włóczkę. No a że tutaj jest sto procent wełna, no to dlatego prawdopodobnie aż tak się mechaci, chociaż no jest to dosyć duże mechacenie, bo już właściwie po pierwszych, o, o, po pierwszym zakładaniu, już po pierwszym użytkowaniu te zmechacenia były dosyć duże, takie mocno widoczne. Tu jest przy rękawach. Ja jeszcze, nie, chociaż ja chyba raz goliłam ten sweter, wydaje mi się teraz to jest drugi raz, gdzie powinnam go ogolić. Ale jeśli chodzi o samo użytkowanie, bardzo podobnie użytkowałam ten sweter i ten sweter. Mimo wszystko jednak przez to, że ten tak się mocno mechaci, on dla mnie nie jest taki mocno wyjściowy, bardziej taki, że ja sobie go tak zakładam do pracy, gdzieś na jakieś takie wyjście niezobowiązujące. Ten jest taki bardziej dla mnie wyjściowy, że sobie gdzieś więcej mogę w nim pójść, ponieważ tego w ogóle nie goliłam i tak mniej więcej wychodzi to zmechacenie. Jest już tu lekko widoczne, ale ten sweter robiłam jakoś na początku tego roku, tak mi się wydaje.
Że tak chyba to wychodziło. Tak więc tutaj nie widać aż tak mocno tego zmechacenia, jak przy tym drugim swetrze. No tutaj jednak mocno to widać w takich newralgicznych momentach. Jeszcze tu gdzieś moje włosy się w to wplątują. No i, no i tak to wygląda to porównanie. Ja gdybym miała wybrać teraz włóczkę jakby do używania, ma, znaczy myślę, że tak, bo kiedyś słyszałam, że powinno to być tak, że po jakimś czasie już powinno się skończyć to mechacenie, <laughs> że to tak na samym początku się mechaci, a że potem już powinno się to w końcu skończyć, że trzeba tak zgolić kilka razy po prostu sweterk tam, gdzie się mechaci, a po czasie się skończy mechacić, tak więc y, zrobimy próbę, y, też zrobię tak, że wygolę teraz ten sweter, pokażę Wam przy okazji moją golarkę, którą y, teraz używam i też testuję bardziej, y, jak to tam się zachowuje, chociaż już y, mój mąż goli wszystko tą golarką, tak więc myślę, że się raczej sprawdza. No i sobie wygolimy te swetry, jak będą wyglądać. No ale myślę, że ten, no przez to, że to jest Merino Superwash, lepiej się tutaj sprawdza, że nie widać tak tych zmechaceń i gdybym miała użyć drugi raz, to raczej użyłabym to samo. Teraz zrobiłam też dla męża sweter właśnie z tej samej włóczki, tak więc nie wiem, jak często on będzie go zakładać. Ja zakładam bardzo często swetry ogólnie, bo ja już, no myślę, że bardzo podobnie zakładałam i ten sweter, i ten sweter, jeśli chodzi o ilość razy założonych. No bo tak jak mówię, teraz troszeczkę częściej ubieram ten sweter. Ten myślę, że już bardziej jest dla mnie taki roboczy, no przez to właśnie mechacenie się. Ja też tak sobie myślę, że no zgoliłabym ten sweter, ale za każdym razem jak o tym myślę, to znaczy, że to jest w tym momencie, kiedy ja go ubieram i ja już muszę wyjść. Nie mam czasu na to, żeby go zgolić. <laughs> Więc y, ubieram go tak po prostu właśnie na roboczo i zapominam o tym, żeby go zgolić. Potem przychodzę i nigdy mi się nie chce i tego nie robię. Tak więc y, zaraz będzie ten test, no bo tu widać mocno te zmechacenia. Najmniej widać y, na y, tej części żakardowej, tutaj chyba najmniej się pojawia. W ogóle najmniej się chyba pojawia na tym, na tym malinowym kolorze. Widzę, że te wszystkie zmechacenia, które są, to są od granatu, ale nie wiem, czy to chodzi bardziej o to, że, ym, że, że po prostu są inne miejsca, czy, czy faktycznie tutaj chodzi też może o kolor, że niektóre kolory bardziej się machacą. Chociaż tutaj też, no przy żakardzie tak się mieszają te kolory ze sobą. Jest trochę ten malinowy i trochę ten, e, ten granatowy, ten atramentowy kolor. Tak więc y, zaraz Wam przejdę do pokazu y, golenia tych swetrów i wrócę, jak już będą oba ogolone. To jest moja golarka tak w ogóle. Już nie mam y, opakowania, jeśli chodzi o to mm, pudełeczko. Y, mam już tylko w tym woreczku. To jest ta golarka Gleener, czy jak to się tam nazywa dokładnie. Coś takiego. Ona ma różne końcówki. Tutaj jest taka główna do już wygładzania tkaniny, a tutaj są różne końcówki na samym końcu. To jest akurat taka do t-shirtów, ponieważ tak jak właśnie mówię, mój mąż często używa. To jest właśnie do grubszych swetrów, tak więc myślę, że najpierw sobie tą spróbujemy, A ta jest już w ogóle do jakichś rzeczy takich jedwabnych, yy, więc tą chyba sobie zostawimy. Ta jest taka w sumie, że potem na samym końcu można jeszcze sobie przejechać, yy, jak już ten sweter zrobię tą drugą końcówką, to że sobie przejadę. Tak więc wyciągamy sobie i zmieniamy. No i spróbujemy sobie teraz przejechać tą dzianinę. Tak wygląda po wyczyszczeniu. O, tak więc przejeżdżam cały sweter i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Dobra, szybkie odświeżenie było tego sweterka, tak więc yy, tak mniej więcej już teraz wygląda. Myślę, że już lepiej. Ja go tak na szybko zrobiłam. Yy, czemu użyłam tej golarki? Mm, mi się te, do, do końca te golarki elektryczne nie do końca sprawdzają przy takich grubszych swetrach, ponieważ te kuleczki są grubsze niż te otwory, w które wchodzą te kuleczki, żeby je wygolić. I zawsze, żeby sobie zrobić, bo ja też mam tą elektryczną golarkę, tak więc myślę, że sobie zaraz jeszcze przejadę tą elektryczną golarką, żeby już te mniejsze oczka, które tu, znaczy mniejsze oczka, mniejsze te kłaczki, które zostały, bo jeszcze gdzieniegdzie takie mniejsze kłaczki zostały, czy takie włoski, to żeby właśnie je tak ładnie wygolić i już to wyrównać. Ale tą pierwszą taką warstwę, no to chciałam zrobić po prostu tym, żeby właśnie więcej tych, ym, tych kłaczków takich dużych zeszło. No i myślę, że na razie to się sprawdziło. Jedyn, no właśnie tu przy rękawach było trochę problem, żeby to tak zrobić, dlatego myślę, że to już tu by trzeba było tą golarką elektryczną, ale wstępnie sobie zrobiłam właśnie tą yy, golarką, tą Gleener, czy Gleener, jak to się tam będzie nazywać, to jest francuska nazwa, więc yy, wydaje mi się, że ja to zbyt yy, anglojęzycznie mówię. No i tu mam te końcówki różne, tu jest ta najgrubsza, potem jest ta taka średnia, no i ta ostatnia, której bardzo rzadko używam, no bo ona jest właśnie już na takie bardzo delikatne raczej ym, dzianiny czy tkaniny, ponieważ właśnie to nie jest tylko i wyłącznie do swetrów, tylko to może być użyte i również do y, bluzek zwykłych, do t-shirtów, do kanapy na przykład też jest, czy do wyczesywania sierści. Widziałam, że z kanapy, że też można sobie tym ściągnąć. No czy właśnie w ogóle do ubrań, to jest tak ogólnie rozumiane do ubrań, no ale ja to właśnie wzięłam głównie z, jakby z myślą o swetrach, żeby te grubsze kulki jednak czymś ściągnąć, żeby się trochę tego pozbyć. Zaraz Wam pokażę, ile mi ile wstępnie wygoliłam po prostu z tego swetra.
Czyli tak, to jest już taka wstępna kuleczka, która mi tu wyszła z tego. No tu jeszcze tak gdzie nie, gdzie mi tu zostały takie kłaczki, czy tutaj też można sobie to tak łatwo ściągnąć palcami. Tak więc tu jeszcze też schodzi tu taki kawałek. No to mniej więcej tyle mi wyszło teraz z tego swetra. Przy czym tej części żakardowej nie goliłam tym, ponieważ tak jak wcześniej mówiłam, tam nie widziałam jakichś dużych kłaczków takich, żeby gdzieś były. Najwięcej no to z rękawów, pod rękawami, czy tutaj właśnie gdzie się tak jakby te ręce opierały. Także tam, gdzie było najwięcej jakby te, mm, taka ingerencja w te, te tarcie <laughs> tych, tego swetra, no to tam właśnie najwięcej wygoliłam. Tu widać, że jeszcze ta część żakardowa jest leciutko taka właśnie, że jeszcze trochę tutaj to jest. Tak więc myślę, że to już zrobię tą golarką elektryczną i mam nadzieję, że sweter będzie ładnie odświeżony. No i tak, nie chcę, i ten film nie ma na celu tutaj um, zniechęcenia kogoś, żeby sobie wybierać włóczkę Kroopa Wool, ale wiem, że to po prostu są częste głosy, że ta włóczka się trochę filcuje. No jest to sto procent wełna, więc może się tak dziać. Na to trzeba być po prostu przygotowanym. Ale jak się już wygoli ładnie ten sweter i się go ładnie mm, przygotuje do wyjścia, to wychodzi całkiem ładna dzianina i ogólnie mam nadzieję, że właśnie w którymś momencie już przestanie się aż tak mocno y, kulkować y, ten sweter i że już po prostu będzie mniej potrzeba aż tak y, częstego golenia po prostu. No bo tutaj wystarczyło dwa razy założyć sweter i niestety już było y, widać dużo tych kuleczek, tak więc już trzeba by było wtedy y, tą golarkę zastosować. To jest po prostu taki bardziej zamiennik dla osób, które jednak y, chcą, nie chcą, nie chce się im tak golić albo nie mają takich sprzętów, no i po prostu chcieliby coś, co się będzie mniej filcować, tak więc jak coś, no to od razu mówię, że ta włóczka właśnie Musa Yarn, ona się dużo mniej filcuje, tego nie goliłam teraz, bo uznałam, że tego jest w sumie tak mało, znaczy ja tu właściwie nie widzę za bardzo jakichś kłaczków, aż tak, <laughs> żebym musiała to teraz golić. Tutaj właśnie jakby tu są przy tych, przy tych rękawach, no, no praktycznie nic nie widać, tak więc myślę, że tutaj nie trzeba. No a tak jak mówię, jest to sweter bardzo często używany, założony już przynajmniej kilkadziesiąt razy i to tak, że po całym, potrafię cały dzień chodzić w swetrze. Tak więc myślę, że jest to bardzo dobry bilans, jak na często używany sweter i że on się tak nie mm, kulkuje. Tak więc to jest bardziej taka polecajka dla osób, które taki, którym zależy na tym, żeby się swetry za bardzo nie, nie kulkowały, ale jeśli komuś nie przeszkadza, no to Kroopa Wool też jest y, według mnie bardzo fajną włóczką, bo po prostu y, ładnie się układa na dzianinie, ładnie trzyma kształt, jest taka dużo lżejsza, no to są praktycznie te same swetry, a są dużo lżejsze. Aha, jeszcze miałam Wam zrobić y, to porównanie y, wielkości, to tutaj go dodam.
Tak jak widzicie, swetry są praktycznie niemal identyczne, jeśli chodzi o wielkości. E, tutaj może jest drobna różnica jakiegoś jednego centymetra, ale i długości rękawów są praktycznie też takie same. O. I tutaj drugi rękaw właściwie tak samo. E, ten zielony może odrobinkę dłuższy. Tu jedynie też przy kołnierzyku jest różnica, może ten jest troszeczkę ciaśniejszy, e, przez ten podwójny ściągacz, ale tak to te swetry praktycznie się nie różnią niczym więcej. No, a poza tym, no to właśnie myślę, że dwie włóczki dosyć mocno różnią się, no bo skład jest tutaj jednak e, bardzo znaczący. E, no ale jeśli chodzi o parametry, są takie same, tak więc e, oba są takimi swetrami, może za sprawą też <laughs> samego wzoru po prostu, że e, są po prostu bardzo dobrze napisane i są to jedne z moich ulubionych swetrów po prostu za samą konstrukcję tego swetra, że bardzo dobrze mi się układają i po prostu jest to jeden z moich takich ulubionych typów kroju po prostu. No więc to jest po prostu samo porównanie tylko włóczek. Nie, wydaje mi się, że nie są tutaj, nie, nie ma tutaj jakby znaczenia, który jest lepszy, który gorszy, nie ma tu czegoś takiego. Po prostu to są dwie różne włóczki, no kto wybierze taką, ten wybierze taką. I no ja po prostu nie wiem, czy jeszcze raz sięgnę po tą włóczkę, ze względu na to, że po prostu mam dużo jeszcze pomysłów i takich chęci próbowania innych włóczek, że po prostu nie wiem, czy tu mam taki sens, żeby do tego wracać. Ja z tej włóczki ogólnie Kroopa Wool jeszcze robiłam, teraz sobie przypomniałam, trzy swetry takie dziecięce, też Polypody, tylko że wersja junior. I nie pytałam siostry w sumie, jak tam się u niej to sprawuje. Oni to dostali na święta, pewnie też się no trochę filcują, jak to jeszcze przy dzieciach, to one jeszcze bardziej się ruszają. Będę musiała jej powiedzieć, żeby je zgoliła. I ten, no i tak, więc nie wiem, czy po prostu będę sięgać jeszcze raz po tą włóczkę, bo yy, nie widzę aż takiej dużej potrzeby, jednak jakbym miała coś zrobić podobnego, na przykład dla kogoś, znowu taki sweter, to myślę, że jednak sięgnęłabym po tą włóczkę, tylko dlatego, że po prostu widzę, że przy niej jest troszeczkę mniej roboty na samym końcu, jakby mniej tej pielęgnacji takiej w trakcie użytkowania, tak więc może dla kogoś będzie też lepsza, jak komuś się daje na przykład w prezencie jakiś udzierg.
E, bo jest to i merino, czyli nie powinno też gryźć, e, bo nie każdy jednak lubi wełnę. E, mi na przykład wełna nie przeszkadza, więc ja ją mogę nosić blisko ciała. E, zresztą tutaj dzieciom też na przykład nie przeszkadzała akurat od mojej siostry, ale znowu od mojego brata córce nie robiłam z tego swetra, tylko właśnie też z, te, z tej musy, no bo ona jest bardziej wrażliwa i tutaj ten, ta włóczka mogłaby nie do końca się jej tam sprawdzić. No tak więc no tutaj jest po prostu kwestia preferencji, co kto woli, bo jeśli chodzi o po prostu, ja Wam pokazałam tylko tak czysto wizualnie, jaka jest różnica, jeśli chodzi o to filco, o nie, może nie o filcowanie, o, o właśnie takie kulkowanie, żebyście po prostu widzieli tą różnicę i pod tym względem najwyżej sobie po prostu wybierali już jak ktoś tam uważa. No a ja tak jak mówię, myślę, że będę raczej częściej sięgać po tą musę, bo mi się tutaj sprawdza. Chociaż zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o producenta, bo tam mam z nimi troszeczkę e, takich problemów, że nie wiem za bardzo, co oni mają w planach robić dalej. E, ale no włóczka mi się bardzo sprawdziła, więc myślę, że będę częściej po nią sięgać, o ile mi to pozwoli. E, I będę po prostu, jak będę planować coś komuś dziergać, to raczej myślę, że z tej włóczki. Tak, to było po prostu moje zdanie i moje obserwacje na temat tych dwóch włóczek, ponieważ to są swetry, które często noszę. No i chciałam się z Wami podzielić tą różnicą. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i że mm, przyda Wam się po prostu, że jest to taka ciekawa inspiracja dla Was. I dajcie mi znać w komentarzu, czy Wy mieliście do czynienia z jedną albo z drugą włóczką i co Wy w ogóle myślicie, jakie Wasze są tutaj odczucia, jeśli chodzi o te włóczki. Ponieważ może komuś innemu też się przy, przyda, tak więc zachęcam w ogóle czytać te komentarze, bo będziecie znać może innych też poglądy i jakieś in, inne opinie po prostu, nie tylko moją. No, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i za, za to, że tu jesteście i za komentarze, które mam nadzieję, że się pojawią. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!